My jako firma jesteśmy operatorem logistycznym, który z powodzeniem wspiera zarówno klientów biznesowych, jak też instytucjonalnych w realizacji transportów specjalnych, ponadnormatywnych, bardzo kompleksowych projektów związanych z dostawami nie tylko dla wojska, ale również dla sektora oil and gas, dla branży energetycznej, elektromaszynowej. Tym samym mamy do czynienia z organizacją transportów o bardzo dużym stopniu skomplikowania, door to door, gdzie organizujemy nie tylko transport, ale również przeładunki w portach, składowanie sprzętu, który wymaga specjalnej troski. Dbamy o dopełnienie procedur celnych, wszelkich formalności związanych z transportem ładunków o podwójnym zastosowaniu. I myślę, że jest bardzo duża perspektywa, jeżeli chodzi o współpracę również z Wojskiem Polskim. Szczególnie, że no, czasy mamy takie, jakie mamy i, i wydaje mi się, że każdy podmiot wyspecjalizowany ma tu miejsce do tego, żeby się wykazać. Logistyka dla wojska wiąże się z transportem skonteneryzowanym, zresztą no, wojsko wymyśliło kontener morski, tak, więc są to ładunki bardzo standardowe, są to ładunki o niezbyt skomplikowanym stopniu trudności, natomiast wiadomo, że mamy do czynienia z transportem czołgów, pojazdów opancerzonych, różnego rodzaju innego sprzętu, który wykracza poza skrajnię ładunkową lub też wiąże się z dużą masą. I tu jak gdyby my jesteśmy jednym z liderów na rynku światowych przewozów ponadnormatywnych. Mamy jeden z najlepszych zespołów w Polsce. Jesteśmy obecni w Stanach Zjednoczonych, gdzie mamy sieć w tej chwili dwunastu biur, mamy własny custom house, no i przede wszystkim mamy doświadczenie. Na pewno wojna na Ukrainie spowodowała zmianę sposobu myślenia. Jest to sytuacja dla nas nowa, dla wszystkich logistyków, dla firm transportowych, dla agentów celnych, dla portów morskich, które no, również w tej chwili jak gdyby stały się takim oknem na świat dla, dla ładunków do i z Ukrainy. Wojna przyniosła nam też swego rodzaju otrzeźwienie, czym w ogóle jest logistyka, jak ważna jest logistyka. Pierwszym symptomem tego, że należy ten obszar gospodarki traktować poważniej, była pandemia. W czasie pandemii kierowcy, ryzykując zdrowie, spędzają dużo czasu poza domem, wszystkie firmy spedycyjne, pracownicy magazynów pokazali, jak ważne jest zachowanie łańcucha dostaw. W obliczu wojny wszystko zaczyna działać w zupełnie innym schematach. Odpada ubezpieczenie po stronie rosyjskiej. To każdy, kto dzisiaj zleca taki transport, musi wiedzieć. Nie tylko w przypadku ładunków militarnych, ale przede wszystkim no, Przy transporcie wszelkich innych dóbr. Z pewnością problemem, jaki wywołała wojna, jest odpływ pracowników ukraińskich, którzy pracowali nie tylko jako kierowcy, ale też w firmach produkcyjnych, w centrach magazynowych, w wszystkich innych pewnie branżach da się to odczuć. Dlatego no, również nasza firma i wszystkie, myślę, że wszystkie firmy nam podobne dzisiaj zaczynają dostosowywać się do nowych warunków, tak jak to robiliśmy w czasie pandemii, czy robiliśmy w czasie różnych innych kryzysów. Oczywiście nigdy na taką skalę, ale jednak zmieniamy sposób myślenia, zmieniamy sposób działania i myślę, że my jako organizacja jesteśmy do tego już bardzo dobrze przygotowani. Jeżeli chodzi o dostawy na Ukrainę, no bo dzisiaj rozpatrujemy to w kontekście dostaw na Ukrainę, natomiast taki czarny scenariusz zakłada, że konflikt się rozszerzy i będziemy mówili o łańcuchach dostaw do krajów bałtyckich czy przez kraje bałtyckie, być może na teren Białorusi, czego oczywiście nie życzylibyśmy sobie, no ale no codziennie śledzimy wiadomości i widzimy, jak sytuacja się rozwija. Zarówno polski sektor transportowy, jak też kraje Pribałtyki, czyli Litwini, Łotysze, Estończycy, no dzisiaj są takim hubem dla ładunków rosyjskich. Wymienione kraje z uwagi na dostępność szerokiego toru w portach morskich nad Bałtykiem, Polska z uwagi na połączenia drogowe i kolejowe również. Polscy przewoźnicy drogowi mają olbrzymie doświadczenie, jeżeli chodzi o transport na tak zwany wschód. Polskie samochody, polskie naczepy w czasie wybuchu, w momencie wybuchu konfliktu w lutym ubiegłego roku znajdowały się nawet w Mongolii. Więc tutaj Stowarzyszenie Przewoźników Drogowych, Polska Izba Spedycji i Logistyki, wszelkie inne instytucje, które zrzeszają branżę, uczestników rynku. Regularnie dyskutujemy, co zmienić, jak rozmawiać z rządem, z instytucjami, które mają wpływ na, na przepisy, na jak je zmieniać, jak doprowadzić do tego, żeby maksymalnie wykorzystać potencjał polskiej branży transportowej, logistycznej i teraz, kiedy jesteśmy no, takim, nazwijmy to, hubem logistycznym dla pomocy zarówno tej humanitarnej, jak i militarnej dla Ukrainy, no, ale również no, w kontekście tego, że to samo może spotkać również nas, Polaków.